Cześć kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu KIK. Lecimy dzisiaj na wieszaki, tylko tutaj zobaczyłam fajne kubeczki, mówię pokażę, bo wiem, że są fani kubeczków. 15 zł, taki kubek. Zostańcie do końca, bo są bardzo fajne nowości na wieszakach. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to zrób to koniecznie teraz. Będziesz na bieżąco z nowościami. Filmiki wlatują codziennie na kanał, a jak podobają Wam się moje filmiki, to zostawcie koniecznie łapeczkę, by ten filmik mógł polecieć dalej, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. Zobaczcie, KIK też ma te emotki właśnie w formie skarpetek i za taki trójpak zapłacicie 15 zł. Co tutaj wpadło mi w oko, to takie leginsy, które są imitacją niby jeansów, tak więc tutaj jest wersja tych ala jeansów leginsowych za 20 zł w kolorze niebieskim bądź czarnym i macie tutaj rozmiary od S, nawet XS chyba była, do 2 razy XL. Dzisiaj ten sklep tak na spontanie, bo widziałam dużo nowości, więc zobaczcie, jakie fajne klapeczki. I one są tańsze niż w Dealzie, 45 zł, są bardzo wygodne. Tu macie pierwszy model, tu są takie jakieś japonki, one już chyba były na kanale. Tu macie takie fajne klapki, które idealnie sprawdzą się nad morze bądź na basen, 30 zł. Bardzo ładny kolor różowy. Tutaj macie miks kolorów z kryształkami. Jak lubicie, to też są takie za 15 zł. Znalazłam plecak, tutaj też jest dużo nowości. Ten plecak mnie totalnie zaskoczył. W Kiku kupicie go za 60 zł, a na Sheinie kuzynka kupiła go za niecałe 35. Nie wiem jak z materiałem, na razie czeka na przesyłkę, dam Wam na pewno znać. Tutaj mi ten materiał się bardzo podoba, jest taki bardzo miękki, nie jest za duży, jest taki idealny na właśnie wyjazdy gdzieś bądź na jakieś wycieczki. Teraz jest fajna pogoda, okres wakacyjny, więc myślę, że nie jednej z Was się przyda. Są też takie fajne nerki, 30 zł, beżowe bądź czarne i tak one tu się prezentują. Nowa torba, chyba skóropodobna, brązowa, duża, ciekawa.
Cena to 60 zł. Dzisiaj miałam pomocnika, który szukał dla Was nowości. Tak więc za chwileczkę pokażę Wam stroje kąpielowe, bo moje dziecko jest zachwycone. Tutaj w środku widzicie, macie kieszonkę. No i lecimy na ten stojak. Naprawdę tu są fajne te stroje, duże przede wszystkim rozmiary, bo aż do 3 razy XL. Tu macie przepiękny jednoczęściowy zielony z takimi pasami. Bardzo ładny. Zaraz zobaczymy cenę. Tutaj chyba, jak z tego co pamiętam, jak wcześniej zerkałam, to były od 60 do 80. Ten kosztuje 60 i widzę, że ma regulowane ramionczka plus usztywniane miseczki. Tutaj mamy kwiaty, zebrę i taki ładny różowy, tak więc zaczynamy może od tej zebry. 2 razy XL, usztywniane miseczki. Fajne są te stroje i za ten zapłacicie 80 zł. Przepiękny kolor. Tu jest największy rozmiar 3 razy XL. Bardzo fajnie usztywniana miseczka, świetne ramionczka plus falbanka. Bardzo mi się podoba. Tutaj są jeszcze te zielone, które przed chwilką pokazywałam, a tu są dwuczęściowe i macie w kwiaty. Teraz te kwiaty są mega modne. Miseczka 90C bądź XL, jak to woli. 80 zł kosztuje taki ładny strój kąpielowy. I tutaj każdy ten strój kosztuje 80 zł. Różnią się tylko kwiaty, bo możecie kupić właśnie więcej żółtych, mniej bądź więcej białych. Następnie na kolejnej ścianie widzę kolejne klapki i tutaj macie bardzo duży wybór, 45 zł. I znalazłam też takie z cyrkoniami, które również kosztują 40 zł, czyli nie jest tak źle, jeżeli chodzi o ceny. Tutaj macie takie białe z cyrkoniami, również 40 zł. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda na takich szerokich gumach. A tu wystawiły panie dużo nowości i między innymi mamy fajne spodnie, materiał bardzo ładny, taki à la prążki, delikatny na gumeczce. Tu macie sznurek dodatkowo, możecie związać sobie w pasie. Tu mam rozmiar 38 i za te spodnie zapłacicie 30 zł. Kolejne spodnie, tym razem takie zielone, no i one bardzo mi tutaj wpadły w oko. Zobaczcie, jakie one są świetne, zwężane delikatnie na dole. Możecie sobie podwinąć na 3/4, zostawić takie długie, dwie kieszonki. No naprawdę mega. Podobają mi się bardzo. 30 zł też cena jest fajna. I tutaj akurat miałam rozmiar M, ale widziałam nawet 2 razy i 3 razy XL.
No i te białe spodnie będę polecać Wam zawsze. Są prawie identyczne jak te w Pepco. Bardzo fajnie się je nosi. Uwierzcie mi, ja nawet w zimę chodzę w tych białych. Nic się z nimi nie dzieje. Tutaj są duże rozmiary do 48 i kosztują tylko 45 zł, bo w Pepco są droższe. Ale uwierzcie mi, są tak wygodne, że po prostu zapraszam do KIK. Zobaczcie same, przymierzcie. Zobaczymy, czy też będziecie miały takie same zdanie. A tu kolejne spodnie, również duże rozmiary, bardzo delikatne, inne tylko listki i kwiatki, kosztują 30 zł, mają dwie kieszonki. No piękne nowości są teraz na wieszaczkach. A tutaj inne, więcej takich różowych kwiatów i liści. Też są właśnie w tym samym stylu z sznurkiem. Takie delikatne, kosztują 30 zł. Dla porównania zobaczcie, tak to wygląda. I mam nadzieję, że Wam się ten przegląd spodobał. Zapraszam na dzisiejszy przegląd Biedronki. Mamy gazetkę spóźnioną, bo w poniedziałek jej nie było. Wskoczyła wczoraj. Są cudowne rzeczy i poranny, w sumie poranny, no nie taki poranny przegląd z Pepco. Tam jest naprawdę dużo nowości na wieszaczkach. Są cudowne sukienki, nowa kolekcja emotek. Dużo znajdziecie rzeczy, tak więc będzie miło, jak tam zajrzycie. Życzę Wam cudownego dnia. Do usłyszenia już jutro. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Pa.